Jarosław Malczewski, dzień dobry, witam Państwa. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu poniższe zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen artykułów mleczarskich na rynku polskim, przedstawię również bieżące ceny artykułów mleczarskich uzyskiwane w Polsce z handlu detalicznego, omówię bieżącą strukturę importu mleka surowego do Polski, również w kontekście importu mleka z Ukrainy. Przedstawię notowania cen artykułów mleczarskich z terytorium Unii Europejskiej. Przedstawię również bieżące regulacje prawne w Kanadzie dotyczące produkcji mleka syntetycznego. Omówię zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka i zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w Polsce skup mleka w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyniósł jeden miliard trzydzieści siedem milionów litrów. Z kolei w okresie od stycznia do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku skup meldunkowy wyniósł dwanaście miliardów pięćset osiemdziesiąt pięć milionów litrów. Skup ten w grudniu był o pięć i siedem dziesiątych procent wyższy aniżeli notowany w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W grudniu skupiono o jeden i dziewięć dziesiątych procent więcej surowca aniżeli w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Natomiast jeśli dokonamy podsumowania pierwszych dwunastu i właściwie całego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to widać z tego, że skup ten był wyższy w stosunku do roku ubiegłego o jeden i sześć dziesiątych procent. Teraz sprawa, jak wyglądała, jeśli chodzi o odpływ bądź przypływ mleka pomiędzy województwami. W okresie od stycznia do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku najwięcej mleka ubyło z województwa wielkopolskiego, bo aż sześćset osiemdziesiąt dziewięć milionów litrów. Z województwa kujawsko-pomorskiego ubyło pięćset czterdzieści milionów litrów, a z kolei z województwa warmińsko-mazurskiego pięćset osiem milionów litrów. Gdzie to mleko trafiło? W zasadniczej większości do województwa podlaskiego, które z wyłączeniem mleka, które skupuje naturalnie w swoim województwie, z innych województw pozyskało dwa miliardy sto czterdzieści jeden milionów litrów i tym samym województwo podlaskie kupuje ponad czterdzieści procent mleka przerabianego, produkowanego na terytorium Rzeczpospolitej.
Teraz przejdźmy do notowań cen artykułów mleczarskich oraz mleka surowego z terytorium Polski i to z ubiegłego tygodnia. Jeśli chodzi o cenę mleka w skupie, to Główny Urząd Statystyczny tej ceny póki co nie podał, natomiast szacunkowo będzie to cena około dwóch złotych za jeden litr. Natomiast cena mleka przerzutowego w ubiegłym tygodniu wzrosła do poziomu od złoty siedemdziesiąt do złoty siedemdziesiąt pięć za jeden litr przy mleku o czterech procentach tłuszczu. Jeśli chodzi o przyczyny tego wzrostu, należy jej szukać w szczególności w zwyżkowych notowaniach masła. Masło podrożało do poziomu około dwudziestu pięciu złotych. Jest to wzrost w stosunku do stycznia aż o trzy złote. Jeśli chodzi o odtłuszczone mleko w proszku, jego wartość była bez zmian na poziomie od dziesięciu złotych dziewięćdziesięciu groszy do jedenastu złotych trzydziestu groszy za jeden kilogram. Pełne mleko w proszku od szesnastu do siedemnastu złotych za kilogram, a z kolei wartość sera Gouda od siedemnastu złotych pięćdziesięciu groszy do osiemnastu złotych za jeden kilogram. Relacja złotówki względem euro nie uległa zmianie, to jest jedno euro kosztowało cztery złote i trzydzieści cztery grosze. Teraz chciałbym Państwu przedstawić, jak wyglądają relacje z handlem detalicznym polskich mleczarni. I tu nie dzieje się zbyt dobrze, dlatego że te ceny w zasadniczej większości są w tej chwili niższe aniżeli ceny uzyskiwane w eksporcie. Oto szczegóły. Jeśli chodzi o masło konfekcjonowane, to ono jedenastego lutego, gdzie dokonano obserwacji, kiedy dokonano obserwacji, kosztowało jedynie dwadzieścia trzy złote za kilogram. Mówimy o maśle konfekcjonowanym w kostkach od dwustu do trzystu gramów. Natomiast cena oczywiście dwadzieścia trzy złote jest ceną za jeden kilogram. Przypomnę, że masło na eksport w blokach kosztowało dwadzieścia pięć złotych, natomiast koszty konfekcjonowania oczywiście dodatkowo opłacalność zmniejszają, a zatem lepiej sprzedać zawsze mleczarni masło w blokach, aniżeli to dzielić i konfekcjonować. Jeśli chodzi o mleko U H T, tu mamy minimalny wzrost ceny do poziomu około trzech złotych dziesięciu groszy za jeden litr. Jest to mleko o zawartości tłuszczu trzy i dwie dziesiąte procent i to wzrost o sześć dziesiątych procent. Natomiast jeśli chodzi o sery dojrzewające, to ser Gouda kosztował dwadzieścia trzy złote. Tu mamy lekki wzrost o trzy i pół procent i tu akurat ceny są wyższe aniżeli te uzyskiwane w eksporcie, ponieważ na rynku, w szczególności europejskim, mamy cały czas nadprodukcję serów, która jest konsekwencją spadku opłacalności produkcji odtłuszczonego mleka w proszku i masła.
Teraz chciałbym Państwu przedstawić trzy wykresy, trzy takie słupki, czy też linie, które przedstawiają notowania cen między innymi na wykresie niebieskim sera edamskiego, sera Gouda na wykresie czerwonym i one wskazują, w jaki sposób handel detaliczny płacił za artykuły mleczarskie. Jest to o tyle istotne, że przypomnę, że siedemdziesiąt procent mleka produkowanego w Polsce jest zamieniane na produkty czy artykuły mleczarskie, które są lokowane na rynku krajowym. Zatem w sposób wyraźny widać, że handel detaliczny w głównej mierze w tej chwili kształtuje ceny, ponieważ eksport w zasadzie po tych spadkach styczniowych wrócił w pewien sposób do równowagi rynkowej i ten najgorszy okres, kiedy odbyły się te duże spadki, no mamy już na szczęście za sobą. Teraz chciałbym Państwu przedstawić, jak wygląda struktura importu artykułów mleczarskich do Polski według Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Tytułem wprowadzenia do tego zagadnienia warto przytoczyć to, że inicjatywę tu podjął pan poseł Jarosław Sachajko, który poprosił Ministerstwo Rolnictwa o przedstawienie rzetelnych i <clears throat> istotnych danych na temat importu mleka surowego do Polski. Na te dane czekał nie tylko sektor przetwórczy, ale i przede wszystkim producenci mleka, którzy no, czują się w, w pewien sposób oszukani tym, że mamy nadprodukcję mleka w Polsce i w tym okresie jeszcze ktoś to mleko do Polski sprowadza. Oto szczegóły. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku sprowadzono do Polski łącznie osiemdziesiąt siedem tysięcy ton mleka surowego o zawartości tłuszczu w przedziale od jednego do sześciu procent. Natomiast w okresie od stycznia do listopada roku ubiegłego import tego surowca wyniósł łącznie siedemdziesiąt tysięcy ton. Warto wspomnieć, że na tej liście nie ma Ukrainy, ponieważ my na Ukrainę mleko wysyłamy, zarówno surowe, jak i w postaci artykułów mleczarskich, natomiast nie kupujemy. W związku z tym tu mamy sytuację całkowicie inną, aniżeli mamy do czynienia z, z sytuacją na rynku zbóż. Skąd Polska sprowadzała najwięcej mleka? <clears throat> Otóż okazuje się, że liderem, który wysłał do Polski najwięcej mleka w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, była Litwa, bo aż sześćdziesiąt dwa tysiące ton. Z kolei do listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego była, był, była to ilość aż pięćdziesiąt pięć tysięcy ton. Co ciekawe, w tym kraju jako pierwszym udzielono ze strony Komisji Europejskiej dużych dopłat dla producentów mleka i miał, znalazło to takie konsekwencje, że tamtejsi producenci, przetwórcy uzyskali dopłaty, a ten niechciany surowiec wypchnęli nam za granicę, czyli do Polski.
Jeśli chodzi o strukturę, wyglądała ona następująco. Litwa do Polski wysłała pięćdziesiąt pięć tysięcy ton mleka, Węgry cztery tysiące siedemset ton mleka, Niemcy trzy tysiące ton, Słowacja dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt osiem, Holandia tysiąc dziewięćset, Rumunia sześćset dziewięćdziesiąt dwie tony, Francja sześćset czterdzieści siedem ton, Czechy pięćset dwadzieścia sześć, Irlandia dwieście sześćdziesiąt dwie tony, Włochy dziewięćdziesiąt siedem ton, Portugalia pięćdziesiąt siedem ton, a Dania jedynie dwadzieścia trzy tony. Nie ma na tej liście Ukrainy, co warto tu podkreślić. Teraz przejdźmy do notowań cen artykułów mleczarskich na terytorium Unii Europejskiej. Otóż w szóstym tygodniu bieżącego roku masło potaniało o jedną dziesiątą procent, odtłuszczone mleko w proszku spadek wartości o jeden i sześć dziesiątych procent, pełne mleko w proszku spadek wartości o jeden i jedną dziesiątą procent, a z kolei wartość sera cheddar wzrosła o jeden i jedną dziesiątą procent. Teraz chciałbym przejść znowu do Ameryki Północnej, ściśle mówiąc do Kanady, bo tam się dzieje sporo w, w produkcji przede wszystkim i w myśleniu o zaopatrzeniu konsumentów w nabiał. Mam tu na myśli nowe regulacje prawne w Kanadzie. W miarę jak rynek mleka wolnego od zwierząt, czyli wyprodukowanego w la-, warunkach laboratoryjnych, rozwija się już na całym świecie, izraelska firma o nazwie Remilk otrzymała właśnie zezwolenie na sprzedaż mleka wyprodukowanego właśnie w warunkach syntetycznych i to w całej Kanadzie. Tego typu zmiany mogą mieć wpływ na popyt na produkty konwencjonalne, ale i również na funkcjonowanie codzienne gospodarstw rolnych w tym państwie. Składniki mleka niezwierzęcego powstają przy użyciu modyfikowanych drożdży w procesie tak zwanej fermentacji precyzyjnej. W dniu piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kierownictwo tej firmy Remilk potwierdziło, że otrzymało list, właściwie taki milczący akcept od Health Canada zezwalający firmie Remilk na sprzedaż wersji białka B L G, głównego białka serwatkowego występującego w mleku krowim. Białko to można wykorzystać do wytworzenia szeregu produktów mlecznych, które zarówno wyglądają, jak i smakują jak tradycyjne mleko, ser, jogurty czy też lody. Health Canada ogłosiło, że w wyniku badań, które przeprowadzili, nie stwierdzono żadnego negatywnego wpływu na życie człowieka. Co więcej, białko to niczym nie różni się od białka wyprodukowanego przez, przez krowy.
W magazynie Food in Canada dyrektor generalny Canadian Food Innovation Network nazwał to orzeczenie takim kamieniem milowym, który nie tylko Kanadę stawia w, w czołówce, czy też jako lidera rozwiązań zrównoważonych, ale i też sygnalizuje pewną erę transformacji w łańcuchu dostaw żywności. To zatwierdzenie jest w pewien sposób torowaniem drogi dla bardziej odpornej i konserwatywnej stronie świata, ustanawiając w pewien sposób precedens dla innowacji w podejściu Kanady do wyżywienia rosnącej tam populacji. Firmy Remilk i Perfect Day otrzymały w latach dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Stanach Zjednoczonych podobne pisma od amerykańskiej Federacji do Spraw Leków, czyli F D A, a Imagine Dairy otrzymało pozwolenie w Stanach Zjednoczonych zaledwie w zeszłym miesiącu, czyli w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak wspomniano w artykule opublikowanym w czasopismie Nature Biotechnology, rynek produkcji mleka syntetycznego od kilku lat rośnie. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku światowy gigant branżowy Nestle, jedna z największych, właściwie pierwsza trójka największych światowych mleczarni, połączyła siły z Perfect Day, aby przetestować odbiór niektórych produktów na rynkach takich pilotażowych. W styczniu tego roku Perfect Day ogłosił, że uzyskał dziewięćdziesiąt milionów dolarów dofinansowania na badania i rozwój, a w październiku roku ubiegłego roku francuska firma kolejna ogłosiła, że zebrała dodatkowe szesnaście milionów dolarów w postaci nowego finansowania na, w ramach grantów czy też finansowania badań naukowych. Mówi się, że firma Remilk jest największym na świecie producentem mleka nie zawierającego mleka krowiego. Firma otworzyła fabrykę o powierzchni siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy stóp kwadratowych w Danii, której roczna produkcja zastępuje, i teraz uwaga, aż pięćdziesiąt tysięcy krów. Globalna firma analityczna ustaliła, że miesięczny P K B tradycyjnych produktów mlecznych w Kanadzie był w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku niższy niż w każdym roku, począwszy od dwa tysiące piętnastego roku. Jednak pokazuje też, że całkowita miesięczna sprzedaż mleka przez kanadyjskich producentów mleka wzrosła z niskiego poziomu, bo jedynie z sześciuset tysięcy litrów do górnego zakresu siedmiuset tysięcy litrów w dwa dwudziestym trzecim roku. W piątego lutego tego roku rząd Kanady ogłosił inwestycje o wartości blisko dziewięćdziesięciu milionów dolarów w czterdziestu dziewięciu projektach w całej Kanadzie, aby złagodzić wpływ międzynarodowych umów handlowych. Dzięki tym środkom finansowym przetwórcy mogą kupować, instalować nowy, zautomatyzowany sprzęt i technologię, co pozwala zwiększyć im moce przerobowe, ale i produktywność w fabrykach i w gospodarstwach rolnych, ale też niwelować skutki niedoboru siły roboczej. Przykładowe projekty będące przedmiotem inwestycji to systemy ultrafiltracji, robotyka do systemów pakowania czy też pasteryzatory mleka. Teraz przejdźmy znowu do terytorium Unii Europejskiej i znowu szósty tydzień, ale tym razem w kontekście kosztów produkcji mleka. W Unii Europejskiej nie dzieje się zbyt dobrze, dlatego niestety koszty produkcji mleka ponownie zaczęły rosnąć. Energia elektryczna, gaz, paliwa przeciętnie o trzy i sześć dziesiątych procent, ale z kolei mamy lekki spadek cen pasz o trzy dziesiąte procent. Niemniej jednak w tej chwili koszty produkcji mleka znowu zaczęły niestety rosnąć. Czas na podsumowanie. Jak mowa o Unii Europejskiej, to warto tytułem podsumowania powiedzieć o aktualnych wynikach, jeśli chodzi o wielkość produkcji mleka. Według danych Europejskiego Urzędu Statystycznego w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Unii Europejskiej skupiono łącznie dziesięć miliardów dziewięćset trzy tysiące litrów mleka. I jest to skup o pięć i dwie dziesiąte procent mniejszy aniżeli w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz o dwa i pół procent mniejszy aniżeli w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeśli przyjrzyjmy się jedenastu miesiącom dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli miesiącom od stycznia do listopada, należy stwierdzić, że skup mleka w Unii Europejskiej wyniósł sto trzydzieści trzy miliony kilogramów mleka i był to skup jedynie o jedną dziesiątą procent wyższy aniżeli w analogicznym okresie roku poprzedniego. Co ciekawe, ponad sześćdziesiąt siedem procent mleka wyprodukowano w krajach takich jak Niemcy, Francja, Holandia, Polska i Włochy, czyli przez pięciu największych producentów mleka. I co ciekawe, tych pięciu producentów mleka w dwudziestym trzecim roku w stosunku do dwudziestego drugiego dostarczyło o dwa i trzy dziesiąte procent mniej mleka. Jedyny kraj, który istotnie zwiększył produkcję mleka w roku ubiegłym z tych liczących się, to Polska. Dziękuję Państwu za uwagę. Jarosław Malczewski.